No i witamy w odcinku po DMP. No sami wiecie, widzieliście pewnie większość z Was na live'ie, jak wyglądała jazda, jakie były warunki ciężkie, jak to u nas parę jakichś tam niedociągnięć się pojawiło, jeżeli chodzi o opony, miały działać, nie działały. Różnie to z tymi oponami, nalewkami, czy tam jakimiś nalewkami rajdowymi też jest. Ciężko było je zagrzać, przednie opony. Jechaliśmy akurat, no nie będziemy wymieniać jaka firma, ale mieliśmy powiedziane, że to faktycznie będzie działać, a nie działało. W międzyczasie jest nowy vlog przeze mnie kręcony na temat Datsuna. Jak widzicie, pełna odbudowa lakiernicza, no niestety wiele, wiele rzeczy było do poprawy. No, a idziemy teraz do Sławka pogadać chwilkę o DMP. On ma dużo wam do powiedzenia na ten temat, więc miejmy nadzieję, że cały vlog wam się spodoba. Zapraszamy, zaczynamy.
Akcja! Action!
No i udało nam się Sławka odciągnąć od roboty. Sorry za nasze dzisiejsze stroje, no ale tak jak widzicie, mieliśmy i rozbiórkę, jeszcze rozładowywanie całego busa po DMP. I tutaj właśnie pytanie główne do Sławka. Jak Sławek DMP?
Sam wyjazd był rewelacyjny, to wszystko oczywiście dzięki całej ekipie, czyli Bednar, Ariel, Świniak. Ja trochę popsułem atmosferę, bo ten wyjazd uznaję za totalnie nieudany, ale jakby wiemy, jakie są przyczyny tego, że ten wyjazd był nieudany. Chodzi mi przede wszystkim o moją jazdę, bo cała reszta zagrała ekstra, także naprawdę rewelacyjny weekend. Kupa cennych doświadczeń, wiemy, co zrobić i co poprawić, żeby kolejny start był już dużo lepszy. No i przed nami kolejne roboty z tym skubańcem. Najważniejsze jest to, że się bardzo podobał wszystkim. Powiedzieli, że taki mega japoński kocur.
No ja już właśnie mówiłem przed chwileczką, że największym naszym problemem były opony z przodu. No były to nalewki rajdowe, ale niestety nie dało się ich zagrzać na tyle, żeby one działały tak, jak powinny działać. Zamiast od razu posłuchać innych zawodników, którzy mówili, zmieńcie te opony, próbowaliśmy jeszcze w jakikolwiek sposób ratować ciśnieniami, ale się nie udało. Jakie jest twoje zdanie na ten temat?
Dokładnie tak jak powiedziałeś, czyli jeżeli szykujecie się na zawody, to zaufajcie takiej osobie, jak stosuje czołów. Taki... Kurwa, jeszcze raz.
Dawaj.
Musimy to wyciąć, jeszcze raz.
No dawaj, to jest utnę i ten.
Dobrze. Dokładnie takie samo zdanie, jak powiedział Paweł, czyli jeżeli stosujemy opony do driftu, to zaufajmy tym markom i takim produktom, jakie są rekomendowane przez zawodników. Czyli jak jest opona do rajdów, to ona się będzie zagrzewała dużo jakby dłużej i nie pozwoli nam to na właściwy przejazd treningowy. Należy kupić semislika, który nie potrzebuje takiego dużego czasu na grzanie, wtedy on zadziała, klei i auto jedzie dokładnie taką linią, jak powinno. W przeciwnym razie jest to koszmar dla kierowcy, cały czas walka, nerwy, wyjeżdża przodem, tył ma więcej trakcji. No i tak to było widać w mojej jeździe, więc musimy jakby kupić tego rodzaju opony i tego schematu się trzymać.
Na live'ie, z tego co nam mówili inni ludzie, którzy to oglądali, mówił komentator, że było u ciebie widać ewidentnie, że większość twoich błędów wynika ze stresu. Co ty na to?
No powiem szczerze, w pierwszy dzień się trochę stresowałem, to była jakby pierwsza runda i mój debiut w DMP, także może nawet ja tego nie odczuwałem, ale nawet Stevie podszedł i mówi: stary, musisz opanować stres, bo widać po tobie, że cię to zżera. Wydawało mi się, że się nie stresuje, natomiast to, co ten stres spowodowało, bo zawsze tak u mnie jest, to jest właśnie niedziałające auto i to, że ja próbuję z nim walczyć, zamiast się skupiać na technice jazdy, to ja bez doświadczenia i bez wcześniejszego treningu walczę ze sprzętem.
Dobrze, szykujemy się na kolejne rundy, a także na treningi, które mamy. Chyba pierwszy trening, na który chcemy pojechać całą naszą ekipą, to jest Tor Kielce z chyba 20 któregoś kwietnia, jeżeli dobrze pamiętam, więc tam nas będziecie mogli zobaczyć, a pokazuję wam teraz, jak wyglądał drugi dzień na torze, na którym byliśmy w Słomczynie. Nasze przejazdy, onboardy, zapraszamy na dalszą część odcinka.
Tak, i jeszcze tutaj taka moja uwaga, bo zatytułowaliśmy chyba jeden odcinek, albo mówiliśmy droga do mistrzostwa. Jak widać, to nie jest takie łatwe. Ta droga do mistrzostwa to z mojej perspektywy teraz jest coś takiego, że na początku należy zacząć przygotowywać sprzęt i wiedzieć, czym się jedzie, jak działają opony, jak działają ciśnienia. Należy to przetestować. Nie wybierajcie się na zawody, tak jak my to zrobiliśmy, bez wcześniejszego treningu na danym obiekcie, bo na zawodach nie ma czasu na to, żeby trenować. Tam już jest taki naprawdę mały margines, żeby dopiąć sobie tą technikę i doszlifować tor jazdy, a nie uczyć się tego wszystkiego i sprawdzać, jak działają dane opony na danych ciśnieniach w danych warunkach. Tu było ultra ciężko, był tor bardzo nagumowany, strasznie śliski momentami, na deszczu się po prostu płynęło i żeby dojść do takiego właściwego, czystego przejazdu, no to 2 godziny to jest praktycznie tyle co nic. Także na początek dobre przygotowanie sprzętu, dobre przygotowanie siebie, a później będziecie mieć na pewno luz większy podczas takiego startu, no i to przyniesie jakiś efekt. U nas ten wyjazd był rewelacyjny, ja nie jestem z siebie zadowolony, ale tak jak podsumowałem, pracujemy dalej, trenujemy i będzie dobrze następnym razem.
Chodźcie jeszcze na chwileczkę za nami. Pokażę wam to, o czym chciałbym jeszcze w tym sezonie chociaż raz wystartować, w jakim to jest jeszcze, jakiej teraz jest formie. Możesz przejść, pokazać.
Jesteśmy po briefingu. Jeszcze ostatnie poprawki w samochodzie. Wsiadamy, jedziemy, zaczynamy treningi, ale jest fajny klimat. Cieszę się na maksa, że mimo tej całej pandemii sezon wraca. Udało się tą rundę zorganizować, mimo tego, że na przykład RSMP nie jedzie. Żałujemy, bo chcieliśmy pooglądać swoich przyjaciół, zawodników. No ale cóż, no, trzeba to przetrwać i mam nadzieję, że ten rok będzie udany dla wszystkich.
No i jesteśmy przed pierwszym przejazdem Sławka. Sławek, jak się czujesz?
Nie mogę się ruszać, kurka wodna!
No, te obostrzenia, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, czyli tak zwany Hans i fotel taki jak ja akurat mam, w którym się nie mieszczę za bardzo, żeby kręcić <laughs> kierownicą, głową, ale będzie wszystko jak najlepiej pewnie, więc miejmy nadzieję, że Sławek pokaże, na co go stać.
Oczywiście, że pokażę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. <laughs> Ale nastroje są super, jest mega pozytywna atmosfera.
Super.
Jadą!
Działamy.
Jadą, jadą! Czekajcie, zrobię snapa, jak wyjeżdżacie.
No i bajka, ruszamy. Sławek, to co, dzida, co?
Dzida, dzida!
Hehe, jedziemy. No i co, pierwszy przejazd.
Jak mu tutaj nie dadzą odprostowania, to jakieś punkty zdobędzie, ale nie wiem, czy nie dadzą po prostu. Widziałeś ten moment, nie?
Jestem po przejeździe kwalifikacyjnym, miałem 3 biegi. Pierwszy był treningowy, 2 były punktowane. Poszło mi fatalnie. W pierwszym biegu miałem niedogrzaną przednią oponę, więc auto w ogóle płużyło, więc treningowy przejazd był dramatyczny. Natomiast zorientowałem się, że 2 bary nabite do nalewki 5 Star i moc 500 koni w 2JZ to jest w ogóle takie połączenie, że nie ma szansy zadziałać. Po prostu auto skisło. Drugi przejazd chyba było jakieś odprostowanie i 0. I trzeci przejazd, czyli drugi punktowany, zdobyłem całe 6 punktów, ale w regulaminie jest tak, że wszyscy, którzy dostają punkty, podobno jadą na drugi dzień, więc teraz akcja serwisowa. Jest z nami tutaj nasz stroiciel Newtek. No i zwiększamy ciśnienie ładowania. Nissan do tej pory jeździł na 0,8 i miał 500 koni. Zobaczymy, co będzie, jak dodamy 1,4 albo 1,6. No i co, jest jakaś szansa na walkę jeszcze jutro. Trzymajcie kciuki, może się udać. Szybka akcja serwisowa.
Trzecia szuflada. Trzymaj.
Tutaj jest człowiek odpowiedzialny za zrobienie odpowiedniej mocy. Tu jest człowiek odpowiedzialny za całe zamieszanie. I Ariel.
Teraz mu, że tak powiem, brzydko dojebiemy kunia.
To ile? 600?
A ile? 700?
Kurde, jest nadzieja. I tak jak mówi Paweł, Newtona zaprosiliśmy na prawy fotel, poklikał, dał 1,5 boostu, a nie 0,8 i teraz zrobiliśmy 2 przejazdy takie testowe na chwilę przed deszczem. No i generalnie poprawa jest znacząca. Myślę, że jutro będzie lepiej.
No zobaczcie teraz, jak te przejazdy wyglądały. No jak Newton wsiadł, to Newton poszedł w górę. No trzeba tak było zrobić.
Pozmienialiśmy parę rzeczy, ustawiliśmy trochę wyższą moc i jedziemy na przetestowanie fury. No i mamy taką możliwość, tak jak przed chwileczką mówiłem, że ostatni zawodnicy przejadą i Sławek będzie mógł jeszcze przetestować furę dzisiaj, więc czekamy na jego przejazd. Kwali udało się przejechać, no nie był to najlepszy przejazd, ale ważne, że jesteśmy w parach. Jutro działamy dalej, dlatego jeszcze pewne zmiany w samochodzie. A teraz nasz przyjaciel Smoliński zasuwa swoim niesamowicie jeżdżącym Nissanem S14. Świetne jest to auto, wam powiem. O, sorry, leciało z kadru.
Pokaż, jak ja steruję tym. Ja steruję Smolińskim, popatrz.
Tu sterujesz?
No, normalnie.
Aha, dobra. <laughs> No i super.
Żony złapałem.
Sławek zaraz nawet pewnie bez rozgrzewania opon po prostu ma wjechać, przejechać, zobaczyć,
Bo jesteśmy wysoko.
jak jeździć auto. No wyżej niż byliśmy. A zgaś go. Aj, czerwony film. No i test samochodu przed jutrem. Jak widać, przełożenie jest troszkę za krótkie na tą trasę. Ale bardzo ładnie, proszę, proszę, proszę. Linia zachowana. Jeszcze tam coś Newton kliknął. A tak Budda robi kwalifikację ten przejazd! Brawo! <laughs> No i dzisiejszy filmik się kończy, a zapraszamy Was na kolejny jutro, czyli jutro są pary, miejmy nadzieję na mistrzostwo.
No, oby.
No i stoją dwóch pierwszych rywali, dobrych znajomych, dobrych kolegów, ale rywalizacja to rywalizacja. Miejmy nadzieję, że będzie bardzo dobra para, bo coś takiego wiadomo, że każdy z nas chce oglądać. W tym momencie drugi przejazd drugiej pary. Niestety Budda przed chwileczką startował i nie udało mu się zakwalifikować do top 8. Więc czekamy teraz na Ole Fijał. No i właśnie Sławka Popka razem z Sebastianem Woźniczką.